No, panie Arku, to z czym pan przyszedł? Niech pan poopowiada.
Powiedz, jakie najczęstsze błędy popełniają sprzedawcy?
Za dużo mówią, drogi kliencie. Być może to, co mam ci do zaoferowania, w ogóle nie jest tym, czego ty potrzebujesz. Sprawdźmy.
Kupić jest łatwo, ale sprzedać? No, tu już zaczyna się problem, zwłaszcza jeśli nad nami wiszą targety i deadline'y. Czy można nauczyć się sprzedawać lepiej? O tym rozmawiamy z Joanną Procyszyn, coachem z Sandler Training. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału franchising kropka p l. Tutaj co tydzień nowe rozmowy o własnym biznesie. Sprzedaż to ważna rzecz i w wielu firmach traktowana priorytetowo. Jak sprzedasz, zarobisz, jak nie sprzedasz, nie zarobisz. W związku z tym powiedzmy sobie, czy ta sprzedaż to jest bardziej sztuka, czy matematyka?
Prawda.
Czy są jakieś takie uniwersalne zasady, które pozwalają dobrze sprzedawać?
I to jest dobre pytanie. Dla mnie sprzedaż to tak naprawdę nie jest sztuka. Być może to kontrowersyjne. Wielu ludzi ma takie przekonanie, że jak jesteś super do ludzi, ekstrawertyczny, wychodzisz z taką inicjatywą, masz w sobie ten taki zapał, energię, power, to jesteś świetnym sprzedawcą.
Czyli ci głośni to są sprzedawcy. Otóż nie.
Otóż nie, nic bardziej mylnego, bo sprzedaż jest niezwykle procesowym zajęciem.
Mhm.
Są konkretne kroki, niestety powtarzalne. I to wielu tych ekstrawertyków czasem wyprowadza gdzieś tam na manowce. Więc odpowiadając na twoje pytanie, absolutnie matematyka, której się trzeba po prostu uczyć.
Ty w Sandlerze uczysz, jak ten proces przeprowadzić. Ale zacznijmy od tego, co jest na szkoleniu i czego uczymy, jak wygląda proces.
Przede wszystkim tak, żeby łamać zasady, trzeba ich się najpierw nauczyć. Uczymy tego naszych dzieci, uczymy też tego w sprzedaży. Więc wychodzimy od tego, że ten proces jest. Ale oczywiście są w nim takie elementy, które są obligatoryjne i bez których iść dalej się przynajmniej nie powinno, a na pewno nie powinno się iść nie będąc świadomym konsekwencji.
Mhm.
A są takie, gdzie improwizacja jest wręcz konieczna, bo to jest element dopasowania się do klienta, e, nauczenia się odbierania jego e, tych takich wibracji, podprogowych komunikatów, cała ta otoczka po prostu komunikacji interpersonalnej.
To wymieńmy te podstawowe zasady, tak jak ty to widzisz, żeby być dobrym sprzedawcą.
Metodyka Sandlera e, mówi o tym, że sprzedaż nie może mieć presji. I w procesie, gdzie mamy konkretnych siedem etapów, które po prostu porządkują w głowie, gdzie idziemy i co mamy po kolei, jest coś takiego jak kwalifikacja. I powiedziałabym, że to jest jedna z ważniejszych zasad dla handlowca.
Mhm.
Czyli sprawdź, czy twój klient jest gotowy do zakupu, sprawdź, czy jego założenia budżetowe są zgodne z twoimi e, oczekiwaniami, czy też z twoją wyceną. Niezwykle ważny element. I zweryfikuj e, proces podejmowania decyzji. Czyli te trzy elementy to będzie jedna z takich ważniejszych zasad, żeby je sprawdzić. Oczywiście tych zasad jest, jest znacznie więcej.
Ale z tą presją to mnie zaskoczyłaś, bo nie wyobrażam sobie sprzedaży bez presji. Każdy dyrektor sprzedaży stawia cele, mówi, słuchajcie zespole, macie zrobić sto procent normy, tysiąc procent normy, wyznacza jakieś kwotowe cele do osiągnięcia. No to zawsze jest presja.
Sztuką jest to, żeby handlowiec tej presji nie przeniósł na klienta. A klient, mając presję, nie wiem, czy kiedyś zdarzyło ci się odebrać taki telefon, yy, gdzie ktoś...
Oczywiście.
O, pamię- <laughs> pamiętasz?
Brakuje mi do celu, kup ode mnie, ja, ja później nie będziesz musiał kupować w przyszłym roku.
Dokładnie. Jednak to nas odpycha. To nas odpycha.
Tak, tak, tak.
A sprzedaż musi być partnerska. I ona musi być oparta na zaufaniu. Przynajmniej jeżeli naszym założeniem jest to, a jakby Sandler do tego dąży, żeby te relacje były długofalowe i oparte na zaufaniu.
Powiedz, jakie najczęstsze błędy popełniają sprzedawcy, którzy no, jeszcze nie byli na szkoleniu w Sandlerze?
Za dużo mówią.
Nie dają klientowi powiedzieć o swoich potrzebach, krótko mówiąc, tak?
Nie słuchają, wchodzą w tryb prezentacyjny.
Mhm.
A klient bardzo chętnie mówi: no, panie Arku, to z czym pan przyszedł? Niech pan poopowiada.
Mhm.
No i dla takiego handlowca woda na młyn. Leci. A gdzie jest chwila zastanowienia się i zapytanie, hmm, drogi kliencie, a co ciebie interesuje, co dla ciebie jest ważne? I to jest ten najczęstszy błąd.
Rozumiem. I teraz spójrzmy na wasze szkolenie. Od czego zaczynacie, czego ich uczycie i ile z tego na koniec później zostaje. To znaczy, jak oni już przejdą szkolenie, to czy jesteście w stanie ocenić procentowo, ile w tym sprzedawcy zostało, ile on zastosuje później w życiu?
W Sandlerze nazywa się to trójkątem sukcesu. Czyli są takie trzy elementy. Jest postawa, jest e, technika, ale są też e, zachowania. I szkolenie musi dotykać wszystkich obszarów. Czyli odrobinę pracujemy na postawie, sprawdzamy, jak handlowcy, z którymi mamy do czynienia, e, reagują na zmylenia klientów, jaką mają postawę względem aktywności takich stricte prospectingowych, sprzedażowych, czy nie unikają, czy gdzieś tam nie kręcą. Różnie bywa. Hmm?
Mhm.
Postawa. Drugi element technika, czyli my musimy im przekazać i to robimy. Dajemy im techniki, technika odwracania pytań, właśnie docierania do prawdziwych obiekcji, czy też do prawdziwych potrzeb klienta. A to, to badanie, technika taka jak dawanie klientom prawa do nie. To właśnie zdejmuje presję w procesie sprzedaży, czyli technika. Ale działanie i e, niestety trening musi być.
Czyli część sprzedawców najzwyczajniej w świecie się tak napina, że ma te trzy produkty i on musi je sprzedać. Tymczasem to wcale nie będzie nic złego, jak on wyjdzie od tego klienta z zupełnie czterema innymi sprzedanymi produktami, bo tu chodzi o sprzedaż i dotarcie do potrzeb, a nie to, żebym ja sprzedał te trzy.
Tak. Tak, co więcej, on się musi pogodzić z tym, że to będzie okej, jak on wyjdzie bez sprzedaży. I dopiero
Ale z perspektywą, rozumiem, jakąś. No z czymś tam powinien wyjść.
nawet bez, nawet bez, bo handlowiec nie jest od tego, żeby docisnąć klienta, który nic nie potrzebuje. Oczywiście, jeżeli klient potrzebuje innych produktów, to te powinien mu zaoferować, ale jeżeli klient nic nie potrzebuje, to handlowiec musi mieć w sobie gotowość na to, żeby powiedzieć: drogi kliencie, być może to, co mam ci do zaoferowania, w ogóle nie jest tym, czego ty potrzebujesz. Sprawdźmy.
Ale to jest zaskakujące. Myślę, że teraz parę osób ma oczy jak spodki, bo jednak nawet mnie, który no, raczej nie sprzedaje, wydaje się, że może być taki dzień, w którym klient niczego nie potrzebuje, ale sprzedawca powinien jednak wyjść z jakąś obietnicą przyszłości, że w przyszłości się uda sprzedać.
Mhm. Nie wiem, czy pamiętasz taką sytuację. Ja miałam takie wielokrotnie. Ja mam takie sticky notesy, wiesz, na, na, na monitorze i tam mam swoich potencjalnych klientów. I wiesz, że ostatnio jednego z nich odkleiłam i mówię, nic już z tego nie będzie.
Mhm.
Trudno. I w momencie, kiedy odkleiłam, ten klient zadzwonił.
Ale to, to są czary.
Presja. To jest presja, którą robimy sami sobie.
Aha.
I im bardziej czasami nam zależy, tym bardziej ten zajączek nam ucieka. Tu chodzi o taką naszą mentalność i nasze podejście, bo to nie znaczy, że ja idę do klienta i ja mu nie powiem, jaki jest potencjał współpracy na przyszłość, że ja nie jestem chętna i ja mu nie deklaruję, zależy mi na tobie, drogi kliencie.
Czyli jak...
Nie wiem, działasz w branży, która mnie interesuje, mam doświadczenie w firmach o podobnym profilu. To nie znaczy, że ja go nie, e, że ja go zamykam, odkładam na półkę i nigdy nie wracam.
Czyli trochę to jest tak jak w sporcie, w sprzedaży. Nie wolno być przemotywowanym i nie wolno na siebie presji nakładać, ani puszować, pchać tego biednego klienta, żeby go wtłoczyć w jakieś pudełko ze sprzedażą.
Hmm. Mm, ale to jest bardzo trudne. To jest właśnie trudne z tego względu, że są te targety, że menadżerowie sprzedaży te targety mają też z góry.
I niestety właśnie przerzucenie tego na klienta.
Spójrzmy na konkurencję, ale waszą tym razem. Jest mnóstwo firm, mnóstwo osób, które no, przedstawiają się jako wielcy specjaliści od sprzedaży. Jak odróżnić, jak odróżnić firmę, która umie nauczyć sprzedaży, a tych wszystkich czarodziejów?
Sandler jest przede wszystkim jedną z największych na świecie w ogóle firm szkoleniowych, które się specjalizują w szkoleniach sprzedażowych. Wielu czarodziejów robi wszystko, a my mówimy, my robimy tylko sprzedaż. Jakby rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, każdy z trenerów Sandlera sam sprzedaje, bo to doświadczenie jest absolutnie bezcenne, nie da się nauczyć e, czegoś, czego nie robisz e, na co dzień. Druga rzecz. Trzecia, no pewnie należałoby spojrzeć na, na ilość powracających klientów. Tych, tych akurat no nie możemy narzekać, jest sporo.
A jak firma szkoleniowa sprawdza satysfakcję klienta, czyli w tym procesie posprzedażowym z kolei, na ile są zadowoleni już nie ze sprzedaży, tylko z faktycznie wykonanej usługi klienci?
Mm. I to jest ważne, to jest ważne też dla klientów, bo jest wiele szkoleń, które odbywają się w modelu jeden dzień, zamykamy, a potem handlowcy wracają do, do swojej codziennej pracy. I faktycznie jest tak, że my pracujemy z klientami, którzy borykają się z tym, że mówią, szkolenia sprzedażowe nie działają. Bo ci ludzie wracają do swoich biurek, wracają do rutyny i zapominają o tym, że byli na szkoleniu. Dbamy o to, żeby robić wdrożenie. To wdrożenie zwykle jest dość długie.
Jak to wdrożenie wygląda?
To są takie mini treningi. Spotykamy się z handlowcami klienta. Jeżeli jest to duża grupa wewnętrzna, to po prostu robimy mini warsztaty online. To mogą być warsztaty cotygodniowe, to mogą być warsztaty raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc. To mogą być dwie, cztery godziny, ale faktycznie i tutaj niestety, ale wdrożenie materiału, którego już się nauczyłeś, nie jest sexy, więc tutaj już nic nowego nie ma, ale ćwiczymy. I ćwiczymy na ich realnych przypadkach, ich case'ach i oni przychodzą do nas ze swoimi przykładami klientów. I na tym pracujemy.
To po czym poznajemy dobrego sprzedawcę, kiedy jesteśmy z drugiej strony, jesteśmy klientami i chcemy porozmawiać i kupić od kogoś profesjonalnego?
On będzie nas słuchał, on będzie zadawał pytania, on będzie często pogłębiał, często zada pytanie o to samo parę razy Bo my często jako sami ludzie nie odpowiadamy za pierwszym razem jakby zgodnie, precyzyjnie.
Precyzyjnie, tak, że brakuje precyzji. Tak, sami musimy się zastanowić tak naprawdę, czemu kupujemy i, i czego potrzebujemy.
Dokładnie tak. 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 On będzie dobrym doradcą.
Z tego co wiem, ostatnio przeszkoliłaś kilka firm franczyzowych, czyli ta branża jest zainteresowana szkoleniem swoich sprzedawców. A kto jeszcze? A może właśnie szczególnie franczyza jest teraz zainteresowana tym, żeby tutaj sprzedawać dobrze?
Franczyza jak najbardziej tak. To jest branża, gdzie sprzedaż naprawdę odgrywa kluczowe znaczenie. To jest jedna rzecz, ale tak naprawdę my najczęściej pracujemy z klientami, którzy po prostu borykają się z tym, że um, handlowcy nie potrafią dotrzeć do osób decyzyjnych w organizacjach, gdzie są przeciągające się procesy decyzyjne, albo takie branże, takie rynki, gdzie mm, koncentracja na cenę jest w pewien sposób frustrująca, gdzie klienci nie chcą patrzeć na jakość i właśnie um, koncentrują się na tym czynniku, którym jest cena. To są takie najczęstsze wyzwania i one mogą być w każdej branży.
Czy rzeczywiście każdy może zostać sprzedawcą? Czy każdy może się tego nauczyć? Czy jednak tutaj jakiś profil jest konieczny?
Każdy może nauczyć się sprzedaży. Jeżeli nie ma naturalnej łatwości, dam swój przykład. Ja jak uczyłam się sprzedaży metodą Sandlera, ja miałam pytania do klientów rozpisane na kartce. I często z tą kartką chodziłam na spotkania. Tego da się nauczyć. Oczywiście warto y, zainwestować w to i podjąć jakieś kroki edukacyjne, y, szkoleniowe, ale każdy może się tego nauczyć.
No to skończyliśmy optymistycznie.
Tak jest.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.